Ale czujność.
Panowie, na chaos, na chaos!
Jodełka i tak w środku grają, z koła nie wychodzą.
Grałem tu parę dni temu przecież.
No tak. I co, lepiej czy gorzej?
No.
Czy lepiej?
No ja lepiej, my lepiej ogólnie. <laughs>
Elegancja.
Francja.
Szyk i elegancja. No to chodź.
A już niedługo Francja.
Wiesz co, no to chodź.
Tam na lewej stronie.
Nie, no gramy pierwszą połowę, gramy na tą stronę.
Na tą stronę.
Ryba się tam katuje. Zamieli się, w drugiej połowie, jeżeli trener zdecyduje, że mnie potrzebuje, no to wchodzę i ja tutaj sobie po dywanie sobie biegam, tak?
I masz dywan.
To muszę jeszcze z lewym pogadać, żeby zaczął z tej strony, nie?
Dobrze.
Tutaj zobaczymy, jak pod polem karnym jest. Nie, dla lewego nie ma znaczenia, bo <laughs> jedno i drugie jest stare, tak? Stara trawa.
Tam jest... Cześć.
Cześć! To ja!
Denerwujesz się? Nie.
Ja się nigdy nie denerwowałam z tego, że będę być piłkarzem mógł.
Cześć?
Dziękuję bardzo.
Jak na dywanie?
Ojej.
Co?
To mnie kostka boli.
Tak?
Taniec z marchewą.
My job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
Co jest? Graliśmy.
No, to ja się pytam, co jest.
No i zobacz, jak szakale się patrzą, zobacz, jak szakale, zobacz, ile szakali tam.
Przejdziesz przez to?
<laughs> Niech czekają, zobacz, jak się cieszę.
A my poczekamy. Zrobimy rozmowę rzekę 20 minut, żeby rzekę.
Co? Co no?
Zrobimy rozmowę rzekę 20.
Zaraz szakale, żeby ktoś przeczytał, kliknął, no widzisz. <laughs> Dobra, już dosyć.
Jak tam?
Co? No dobrze, no wygraliśmy. <clears throat> Nie był to łatwy mecz, ale to wiedzieliśmy. Ale najważniejsze jest to, że zdobyliśmy 3 punkty, że potraktowaliśmy ten mecz jak...
Nie zdobyliśmy, bo nigdzie ich się nie zapisuje.
Co?
Nie zdobyliśmy 3 punktów.
No widzisz, bo my podeszliśmy do tego meczu z myślą, jakbyśmy grali w eliminacjach, tak?
O, bardzo dobrze.
Więc dla nas ten mecz było 3 punkty. Ty tak nie na to nie patrzysz, a my tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobra odpowiedź.
No widzisz, cięta riposta. No musisz uważać, jak zadajesz pytania, wiesz.
<laughs>
Dobra, idę do szakali.
Idź, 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 idź. A więc jednak nie.